Dzień dobry, piątek, 2 lipca, minęła godzina 14. Conrado Moreno, zapraszam do studia Lotto. Już dziś wieczorem czekają na Państwa wielkie emocje związane z Eurojackpot. W ostatnim losowaniu padły w Polsce dwie wygrane czwartego stopnia o wartości ponad 244 tysięcy złotych każda. Zwycięzcom gratuluję, a wszystkim zainteresowanym wygranymi. Przypominam zasadę gry. Należy wytypować 5 liczb z 50 oraz dwie liczby z 10. Można też grać systemem i typować więcej liczb w zakładzie. Zapraszam do gry w punktach Lotto i na lotto.pl. A teraz przejdźmy do losowań. W Multi Multi każdy sam decyduje, ile typuje liczb oraz o jakie pieniądze gra. Grając za pojedynczą stawkę przy typowaniu 10 liczb można wygrać 250 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 57, 19, 18, 63, 26, 9, 54, 42, 60, 14, 41, 52, 7, 27, 68, 43, 51, 44, 76, 37. Liczba 37 jest plusem. Najbliższe losowanie Lotto już jutro. Tym razem do zdobycia może być nawet 6 milionów złotych. Główną wygraną daje celne wytypowanie 6 liczb, ale każde losowanie Lotto to też tysiące wygranych niższych stopni, czyli tak zwanych piątek, czwórek oraz trójek. Zapraszam do gry w punktach Lotto i na lotto.pl.
Rozpoczęła się wczoraj loteriada. Do wygrania jest ponad 1000 atrakcyjnych nagród, a wśród nich nagrody pieniężne o wartości 65 tysięcy złotych, skutery, bony wakacyjne i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny produkt Lotto za minimum 8 zł i zarejestrować kod na stronie loterii. Warto pamiętać, że wybierając grę Lotto lub Lotto Plus za minimum 8 zł na jednym kuponie, dodatkowo zyskują Państwo szansę na 1 z 3 milionów zakładów Lotto. Loteria potrwa do 31 sierpnia 2021 roku, a szczegóły znajdą Państwo na stronie www.loteriada.pl. W kaskadzie można wygrać 250 tysięcy złotych. Żeby zdobyć tę wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 9, 17, 7, 13, 8, 2, 6, 14, 23, 21, 5, 19. W Eurojackpot gracze z 18 państw walczą o niewyobrażalne wygrane. W dzisiejszym losowaniu Eurojackpot do zdobycia może być aż 45 milionów złotych. Przypominam, że tylko do godziny 19 można zagrać w dzisiejszym losowaniu Eurojackpot. Zapraszam do punktów Lotto i na lotto.pl. W punktach Lotto można kupić zdrapki w zdrapce 007. Do zdobycia są dwie główne wygrane po 200 tysięcy złotych oraz wiele innych atrakcyjnych wygranych niższych stopni. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 6,5 miliona złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za chwilę podam Państwu pierwszy dziś wylosowany numer Super Szansy. Najpierw jednak przypomnę wyniki losowań Multi Multi oraz Kaskady. Zacznę od Multi Multi. Oto 20 wylosowanych liczb. 57, 19, 18, 63, 26, 9, 54, 42, 60, 14, 41, 52, 7, 27, 68, 43, 51, 44, 76, 37. Liczba 37 jest plusem.
W kaskadzie do wygrania było 250 tysięcy złotych. Żeby cieszyć się ze zdobycia tych pieniędzy, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich 12 liczb. 9, 17, 7, 13, 8, 2, 6, 14, 23, 21, 5, 19. Grając w Lotto, Multi Multi, Kaskadę, Mini Lotto lub Ekstra Pensję można wygrać także dodatkowe pieniądze w Super Szansie. W tej grze jest aż 7 stopni wygranych, a najwyższa z nich to nawet 2 miliony złotych. Oto szczęśliwy numer Super Szansy. 8, 5, 6, 7, 8, 0, 2. Zwycięzcom gratuluję. W Eurojackpot oraz inne wybrane gry Lotto można grać za pośrednictwem strony internetowej lotto.pl lub aplikacji na smartfonie. Ten sposób gry wybrał już ponad 600 tysięcy osób. Na koniec popołudniowego studia Lotto zapraszam na wieczorne losowania już o godzinie 21:50 w TVP3, które z przyjemnością poprowadzę. Przypominam też, że piątek to dzień losowania Eurojackpot. Życzę Państwu miłego popołudnia. Do zobaczenia.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 45 milionów złotych.